Co jest największym tabu w naszym społeczeństwie? Może gdyby ktoś popierał, jakiś szaleniec, popierałby to, co akwarelista zrobił w latach 30. w Niemczech, no to by było tabu, nie? Tabu bywa też na przykład krytykowanie czarnej populacji w niebezpiecznych amerykańskich gettach. Sporym tabu jest puszczanie bąków przy stole. Ale największym tabu jest krytykowanie tego, co kiedykolwiek, jakkolwiek zrobiła jakakolwiek kobieta. Ma 11 dzieci z 11 mężczyznami. Każde dziecko ma innego tatusia. Osądzano jej decyzję, krytykowano. A jak wiemy, każda kobieta ma wolność decyzji na temat swojego macierzyństwa. No, szkoda, że dzieci nie mają żadnych praw. Na przykład prawa do normalnej rodziny. Ale cóż to w ogóle oznacza normalność? Nawet jakby miała 1000 dzieci z 1000 różnych partnerów, to jest to jej wybór, nie ma to żadnego w ogóle wpływu na nic. Wolność dla kobiet. Zawsze. Gdzie to się pojawiło? Super Mama? Tak, Super Mama.